Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo cieplutko. Dzisiaj jest poniedziałek, ja wybieram się na zakupy do Biedronki, bo będę oczywiście dzisiaj gotować w Thermomixie. Chciałam zrobić ciasto to ucierane ze śliwkami. Chciałam zrobić też risotto z parmezanem. Zobaczę, jak dzisiaj czasowo. Jeszcze coś jeszcze chciałam zrobić. Aha, zupę gyros z kurczakiem. O, i po prostu muszę podjechać do sklepu. Dzisiaj już byłam rano, ale jeszcze chciałam sobie podjechać, bo nie wszystko wzięłam, bo rano wzięłam pierś z kurczaka, kukurydzę właśnie do zupy, ale mówię, jeszcze chciałam inne potrawy przygotować i nie wszystko mam, także będę musiała podjechać sobie do sklepu. Chciałam Wam pokazać ostatnio też, bo byłam w Rossmannie, mój ostatni zakup z Rossmanna i to jest coś takiego, taki spray, to jest firma Tresemme. Tutaj niby, że to jest jakaś seria profesjonalna. Tak wiecie, ja Wam zawsze mówię, że jeżeli wymyję włosy, to staram się ich nie prostować, dlatego żeby po prostu nie niszczyć włosów. I szukam właśnie, jeżeli właśnie znacie jakieś takie fajne produkty do włosów, żeby można było po prostu, żeby można było po umyciu spsikać i żeby one w miarę były wygładzone. Pies szczeka jak zwykle, żeby były w miarę wygładzone i proste, to dajcie mi znać. Bardzo chętnie się dowiem, czy właśnie macie taki jakiś fajny produkt. I tutaj jest z wodą kaktusową i kokosową. Bez alkoholu, 200 ml. Ja za to dałam chyba około 14 zł. I tutaj jest, żeby po prostu spryskać sobie tam 6-7 razy, po umyciu właśnie pozostawić niby do wyschnięcia. Ja już zrobiłam patent taki, że rzeczywiście pozostawiłam do wyschnięcia. No włosy nie były jakoś super proste. Dzisiaj włosy były suszone suszarką. No i troszeczkę ten efekt jest lepszy. Jak wiecie, tutaj mi od spodu się tak podkręcają te włosy. No także dzisiaj troszkę lepiej. Ale jak macie właśnie jakieś takie fajne spraye, które wyprostują, wygładzą włos, to bardzo bym była Wam wdzięczna za podesłanie jakichś marek czy informacji w tym temacie. Także ostatni taki mój zakup z Rossmanna. No i kochani, ja będę się wybierała właśnie, tak jak mówiłam Wam, na zakupki, bo będę właśnie sobie chciała ugotować dzisiaj parę rzeczy, także jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to oczywiście jakieś migaweczki Wam wrzucę i oczywiście zakupki, nie będą to jakieś duże zakupy, myślę. No zobaczę, wpadnę, bo jadę do Biedronki, wpadnę, zobaczę, co mi się tam uda upolować. Także do zobaczenia później.
I jestem, moi drodzy, przyjechałam sobie, bo tam miałam sprawy do załatwienia i byłam w Biedronce, ale tylko na chwilę, bo tak, Społem dzisiaj, słuchajcie, kupiłam sobie, nie w Społem, śliwki kupiłam w Lewiatanie, bo akurat weszłam, wzięłam pół kilo do ciasta, mam nadzieję, że wystarczy, wzięłam kukurydzę do tej zupy gyros, a w Biedronce wzięłam teraz winko takie do gotowania, do risotto. Nie było w ogóle w całości, słuchajcie, tych ani parmezanu, ani grana padano w całości. No wzięłam takie 100 gram, niestety pokruszony. Już kiciunia, zaraz ci pani da. Wzięłam sobie gowdę, bo do tej zupy właśnie gyros z kurczakiem potrzebuję sera żółtego w kawałku, a już nic nie miałam. I do ciasta zabraknie mi masła, więc sobie wzięłam masełko. Także ja się będę brała za gotowanie. Tam jeszcze kupiłam ziemniaki, jakiś serek, takie wiecie co tam, o, banany wzięłam. Wzięłam jeszcze masło, jedno, jakieś tam bułki, jakąś wędlinę i w Lewiatanie i w Społem byłam. Także dzisiaj w sumie w trzech sklepach, no tak to jest właśnie, nie we wszystkich sklepach jest wszystko. I czasami <laughs> trzeba, wiecie, odwiedzić. Dobra, bo ja przyszłam i po prostu Kicia jest głodna, także dam jej coś do jedzenia, bo tutaj przecież będzie cały czas miauczała, nie da nagrywać. I później pokażę Wam, będę robiła ciasto ucierane z owocami, risotto. Mam ochotę w ogóle dzisiaj na placki, no ale zobaczymy. Najpierw zróbmy z dwie rzeczy i tą zupę jeszcze, o. I zobaczymy, czy jeszcze będzie ochota na placki, czy już przejdzie. Także zapraszam do dalszego oglądania. Kici dałam jedzonko, także nie będzie nam przeszkadzała. Powiem wam, że w tej chwili leje niesamowicie. Słońce zaszło, duszno było w ogóle tak przed tym deszczem. Dobrze, to niech trochę popada. I tak, a wam pokażę ciasto ucierane z owocami. Sobie znalazłam takie. I rozpoczynamy gotowanie. Rozgrzać piekarnik, już jest włączony, pewnie go będzie słychać w tle. Do temperatury 180 stopni. Formę do pieczenia natłuścić. Ja tutaj dałam tak na szybko troszkę oleju i opruszyć bułką tartą i odstawić. Ja już to zrobiłam. I następnie musimy włożyć do naczynia 200 gram masła pokrojonego na kawałeczki. Więc zaraz sobie tutaj go pokroimy. Zdejmę sobie wszystko. No i musiałam właśnie po to masło lecieć do Biedronki, bo jedno już dzisiaj kupiłam, ale jedno było, nie miałam w domu żadnego masła, słuchajcie, i na śniadanie zużyliśmy. No więc musiałam lecieć. Fajnie jak te masła są w tej promocji jakieś, no ale akurat teraz nie było. Także Kupiłam w takiej cenie regularnej, ale wiecie co, jak będzie ta promocja, to po prostu sobie kupię więcej tych maseł, z 9 nawet, nie wiem czy tam są jakieś limity, ale na pewno więcej. Założyć miarkę. No, już utuściłam. 4 minuty, obrót pozycja 1. Podgrzewa się. I teraz trzeba będzie przelać do innego naczynia i odstawić to masełko. Także sobie tutaj przeleję do miseczki. O. Nie wiem, czy to jest czyste. O, tu coś było. Nie domyłam z tamtej strony. Do naczynia miksującego wsypać 200 gramów cukru. Wiecie co, ja dam chyba, niech będzie te 150. 155 niech będzie, bo coś mi się wydaje, żeby to nie było za słodkie. No albo dobra, na pierwszy raz niech będzie tak, jak jest w przepisie, a później jak już się zapoznam, ile on tutaj tego cukru. Dobra, 200. Łyżeczka, aha, opakowanie cukru wanilinowego. Ja tutaj mam cukier z wanilią. 8 gram. Nie wiem, ile tu będzie. Czy to będzie? Dobra, damy to, co mamy i już. Ostatnio gotowane. Znów. Damy to po prostu, co mamy. 3 jajka, ja już sobie tutaj wbiłam. Założyć miarkę. Dalej minuta 30, obrót pozycja 4. I teraz dodaję 200 gramów mąki pszennej. Wytarujemy. Kurczę, zahaczam się o ten statyw ciągle. Teraz nie przesadziłam, dobra. Niech będzie. 50 gramów skrobi ziemniaczanej.
Mamy to. Łyżkę proszku do pieczenia. A tu mam akurat jakiś doktor Oetker. Łyżkę. 80 gramów mleka. Zakładamy miarkę. Ustawić pokrętło w pozycji start. W międzyczasie wykonaj kolejny krok. Minuta 30. I tam nam się uciera i tutaj mamy informację, że po upływie jednej minuty przez otwór w pokrywie naczynia miksującego powoli wlać roztopione masło. Myślę, że to już jest ten moment. Koniec pracy trybu. Dalej ciasto przelać do formy, ułożyć na nim owoce. Coś mi się tu nie podoba. Dalej piec około 40 minut, odstawić do całkowitego wystudzenia. Dobra, ale coś mi się tam nie podoba z tym, bo po upływie jednej minuty przez otwór powoli wlać. Ja to bym jeszcze, wiecie co, raz wymieszała. Bo to tak wlałam, a w sumie nie jest wymieszane. Także damy jeszcze na minutkę 30. Dobrze, i ja to myślę, że teraz będzie ok. Nie wiem, <laughs> pierwszy raz robię. Okaże się. Czyli przelewam teraz ciasto do formy. Będzie mi potrzebna kopystka. Dobra, trochę tego leci.
Dobra, kochani, to ja się rozłączę, przeleję sobie to i widzimy się za chwilę. O, i tak wygląda to ciacho wylane. I teraz ja to sobie na to poukładam owoce. U mnie to będą akurat śliwki. Także sobie poukładam i wstawię do piekarnika. Dokończę obierać i układać. I tak przygotowane ciasto wstawiam do piekarnika na 40 minut. Wymyłam sobie Thermomix, robiłam to tak na szybko, bo też tak można. Włączyłam na 10 sekund i obroty maksymalne. Bardzo ładnie się umył, fajnie, wiecie, wszystko się myje na świeżutko. I teraz robimy tą zupę gyros z kurczakiem. Do naczynia włożyć 50-100 gram sera żółtego, pokrojonego na kawałki. Ja sobie to już pokroiłam. A niech będzie 100, bo już tyle tutaj nakroiłam. A ser bardzo dobry, ten Gouda. Nie omieszkałam zrobić próby. Dobra, 99, niech będzie taki jakiś jeszcze tutaj mały kawałek. Założyć miarkę. <clears throat> Obrót pozycja 7-10 sekund. Przełożyć do innego naczynia, odstawić. Pokażę Wam tylko zanim przełożę, zobaczcie jak fajnie ten ser ściachał. Do naczynia miksującego włożyć jedną cebulę przekrojoną na pół, 2-3 ząbki czosnku, 3 ząbki, papryczki chili nie daję, można dać 1/4, 1/2 łyżeczki papryki ostrej mielonej, to dam troszeczkę. Mam tak dosłownie odrobinkę, teraz 30 gramów oleju. Dobra, niech będzie. Założyć miarkę i 3 minuty, nie 3 sekundy, obrót pozycja 5. Składniki zgarnąć kopystką do ścianek, bo tu mi pociechało tą cebulę z czosnkiem. <clears throat> Dobra. Założyć miarkę. 3 minuty, obrót pozycja 1.
Teraz 200-300 gram fileta z piersi, bez skóry pokrojonego w 2-3 cm kostkę. Ja sobie tutaj pokroiłam, zobaczymy ile będzie. O, tyle akurat co ukroiłam. Idealnie, słuchajcie, 300, no 299. Dalej 400 gram pomidorów krojonych z puszki. Także daję sobie pomidorki. O, dobra, przeskoczyłam o jedno. Dobra, pomidorki dodane. Dodać 500 gramów wody. Dobra, wytarujemy sobie. No, 512, dobra, niech będzie. 2-3 łyżeczki przyprawy kebab gyros. Wiecie co, szukam, nie mam kebab gyros, ale mam kebab szorma, więc dam. I dam tak tutaj łyżeczkę, półtorej. O, bo ja się boję, żeby nie było za ostre. Suszone zioła majeranku. Dobra, czyli damy zioła prowensalskie. Dałam takie. Łyżeczkę soli. Łyżeczka pieprzu czarnego, mielonego. Ja sobie tak, wiecie, trochę z młynka dam, bo ja nie chcę, żeby to było, wiecie, za ostre. Jedną łyżeczkę, znaczy jedną kostkę bulionu warzywnego. Dobra, muszę dać kostkę, bo nie mam. Dobra, dałam kostkę. Założyć miarkę na pokrywę. Dalej 25 minut, obrót pozycja 0,5. I teraz trzeba dodać kukurydzę konserwową. Wytarujemy. Ja tutaj odsączyłam, nie wiem ile tego jest. Jeszcze troszeczkę na sitku tak potrząsnę. O, czy troszkę mniej nawet. Może być. Dalej 200 gram śmietany. Też nie mam, powiem Wam 200 gram, więc dam ile mam.
Założyć miarkę. 3 minutki, obrót 0,5. W międzyczasie pokażę Wam, tak upiekło się fajnie ciasto. W przepisie było 40 minut, ja piekłam 45. Myślę, że jest upieczone dobre. Jak już całkowicie ostygnie, posypię je cukrem pudrem i będziemy zajadać. I tak wygląda gotowa zupka. Fajnie wszystko rozdrobnione. I tutaj jest informacja, żeby podawać bezpośrednio po przygotowaniu, posypaną rozdrobnionym serem, więc tak też uczynię i będziemy zajadać. Kochani, to już wszystko na dzisiaj. Myślę, że więcej nie będę robiła. Nic, poprzestanę na cieście i na tej właśnie zupce. Zaraz będziemy ją próbować, ale myślę, że jest bardzo smaczna, bo wiecie, jak wszystkie składniki są dobre i smaczne, to i zupka też będzie smaczna. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Bardzo Was proszę o łapkę do góry, jeżeli film się podobał, i o subskrypcję, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału. Także do zobaczenia, kochani, trzymajcie się zdrowo i do dnia. Pa, pa!